Cześć! W dzisiejszym materiale Andrzej Szejna, lider Nowej Lewicy oraz minister spraw zagranicznych, przyznaje się do swojej choroby alkoholowej na Platformie X, ale są też inne afery z nim związane. Nielegalna migracja? Polska Straż Graniczna postępuje tak jak trzeba, gdy imigranci forsują płot na granicy z Białorusią. Oraz czy Jarosław Kaczyński uratuje kampanię prezydencką pana Karola Nawrockiego? Zaczynamy. Dobrze, to zacznijmy od Andrzeja Szejny. Są trzy zarzuty w stosunku do niego. Kilometrówki. O co chodzi? Kilometrówki to zwrot kosztów za używanie prywatnego samochodu do celów służbowych przez posłów. Według doniesień medialnych w latach 2019-2023 Andrzej Szejna otrzymał z tego tytułu około 122 tysiące złotych. Wątpliwość budzi fakt, że to się działo w okresie pandemii COVID-19, gdy aktywność poselska była ograniczona. Prokuratura prowadzi postępowanie w sprawie ewentualnych nieprawidłowości w tych rozliczeniach. W ostatnim czasie Andrzej Szejna przyznał się publicznie do problemów z nadużywaniem alkoholu. W oświadczeniu opublikowanym na platformie X poinformował, że podjął terapię w związku z tym problemem i za to oczywiście należy się szacunek, że człowiek potrafi się przyznać do błędu. W ostatnim czasie również była afera związana z Ryszardem Wilkiem z Konfederacji. Na pewno pamiętacie. Beata Maciejewska oskarżyła Andrzeja Szejnę o pobicie młodej działaczki partyjnej. Według jej relacji incydent miał miejsce podczas jednego z wydarzeń partyjnych. Szczegółowe informacje na temat tego zdarzenia nie zostały jeszcze ujawnione publicznie. W odpowiedzi na te oskarżenia Andrzej Szejna zapowiedział podjęcie kroków prawnych przeciwko Maciejewskiej, twierdząc, że jej zarzuty są bezpodstawne. Obecnie obie strony zapowiadają podjęcia kroków prawnych w stosunku z wzajemnymi oskarżeniami. Andrzej Szejna stanowczo zaprzecza i deklaruje obronę swojego dobrego imienia na drodze sądowej. Z kolei Beata Maciejewska podtrzymuje swoje oskarżenia. Lewica od lat buduje swój wizerunek na walce o prawa kobiet, równości i przeciwdziałaniu przemocy domowej. Jeśli więc polityk tej formacji zostaje oskarżony o jakiekolwiek zachowania sprzeczne z tymi wartościami, jak przemoc wobec kobiet, pojawia się ogromna hipokryzja, wygląda to tragicznie.
Zastępując tych, którzy pracowali za najniższą krajową.
Pani poseł, proszę bardzo.
Mam nadzieję, że pan mnie nie pobije za odpowiedź, bo u was to ostatnio modne. Natomiast, o, mnie to nie bawi.
Bardzo śmieszne. Bardzo, naprawdę.
Mnie to nie
Ale jeszcze nic nie zostało potwierdzone, więc nie oceniajmy, póki nie ma oficjalnych informacji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz i nie zostawiłeś łapki, to zapraszam. Daje to dodatkową motywację, jak widzę, że Wam się podoba. Ale spójrzmy, co się dzieje na polskiej prawicy. Kaczyński rusza w trasę. Odpowiedź na rosnące poparcie Sławomira Mentzena. Jarosław Kaczyński postanowił osobiście wesprzeć kampanię Karola Nawrockiego. Oficjalnie chodzi o mobilizację wyborców Ale w tle widać obawy Prawa i Sprawiedliwości przed rosnącym poparciem Sławomira Mentzena. Lider Konfederacji zyskuje, zwłaszcza wśród młodych i prawicowych wyborców, którzy krytykują PiS za rozdawnictwo i kompromisy polityczne. Jeśli ten trend się utrzyma, Mentzen może nie tylko zagrozić Nawrockiemu w wyborach prezydenckich,
Zapinam pas, nie, żeby nie było afery.
Świetnie, ale boi się pan tej
Zapinam pas, żeby nie było jakiejś wielkiej afery, pani redaktor.
ale i stać się kluczową postacią na polskiej prawicy. Czy Kaczyński zdoła zatrzymać odpływ wyborców? Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na ten temat. Warto zwrócić uwagę na wczorajszy występ Sławomira Mentzena w programie Kanału Zero z Krzysztofem Stanowskim, który w szczytowym momencie przyciągnął aż 220 tysięcy widzów. Rozmowa dotyczyła głównie poglądów Sławka, a także jego odpowiedzi dla trolli, gdy podczas transmisji przygotowywał jajecznicę. Interesującym wątkiem jest pomysł Mentzena do debaty 1 na 1 z Rafałem Trzaskowskim w TVN-ie. Jest gotów wystąpić na terenie lidera Koalicji Obywatelskiej. Choć był on wielokrotnie zapraszany do programów w trakcie tej kampanii, zdaje sobie sprawę, że nie ma tam miejsca na obiektywizm w stosunku do niego. Postawił jednak warunek. Jeśli zorganizują debatę z Rafałem Trzaskowskim, jest gotów wystąpić na terenie lidera Koalicji Obywatelskiej.
Jeżeli zorganizujecie u siebie w TVN-ie debatę z Rafałem Trzaskowskim 1 na 1, to ja z chęcią w takiej debacie w zasadzie w dowolnym dniu, który będzie nie kolidował z moimi wiecami, wystąpię w debacie u was.
Najnowsze materiały wideo pokazują działanie Polskiej Straży Granicznej wobec migrantów, którzy próbują przekroczyć nielegalnie granicę. Nagranie ukazuje grupę migrantów wyposażonych w narzędzia do przecinania ogrodzeń, podejmujących próby forsowania zabezpieczeń na granicy. Polscy żołnierze oraz funkcjonariusze Straży Granicznej stanowczo, ale profesjonalnie reagują na te incydenty, skutecznie chroniąc granice i suwerenność kraju. Cieszy fakt, że polskie służby podejmują zdecydowane działania wobec obronie Rzeczypospolitej przed nielegalną migracją, zwłaszcza gdy przypominamy sobie sytuację z przeszłości. To już wszystko w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś uwagi bądź pomysły, jaki format filmów byście chcieli zobaczyć, to dajcie znać w komentarzu. Dzięki za wysłuchanie, do zobaczenia, cześć.